Okej klaso, dzisiaj obejrzymy film pod tytułem Wonka. Więc bez przedłużania, zaczynamy. Jeśli jakieś są pytania, to śmiało pytajcie.
Proszę pani, jedno pytanie.
Tak, słucham.
Czy ten film pod tytułem Wonka będzie łączona z Charlie i Fabryka Czekolady?
Śmiało zobaczymy. Możecie jeść i pić. I nie korzystamy z telefonów.
Dobrze, proszę pani, rozumiemy.
Pou, a ty co masz w buzi?
Chleb z dżemem.
Smacznego.
Dziękuję. Miki, mam jedno pytanie.
No.
Co masz do jedzenia?
Mam Kinder Bueno, chipsy taki z Blue Hit i mam jeszcze do picia D. Pepper, a ty?
Ja mam chleb z dżemem, chipsy o smaku pizzy i jeszcze mam banana.
No spoko. Bożydarek, wymienimy się numerem telefonu.
Jasne, już daję ci mój telefon i wpisz swój numer telefonu. Dzwoni.
Tak. To twój prawdziwy numer.
Tak.
Dobra.
Przepraszam, że przerwę momencik u Mikiego w domu, ale chciałabym powiedzieć, że Amelki dzisiaj w szkole nie było. Dlaczego? Bo jest chora, ma ból gardła i kaszel. Pozdrawiam, Iga Pszczółka.
Dobra Paul, co będziesz robił w wakacje?
Ja na trochę wyjadę do babci i dziadka do Hampton Hargate, potem na jakiś czas do Brookhaven i potem z Brookhaven do Stepfordu, a tak w ogóle jeszcze będę wyjeżdżał do Warszawy na pięć dni. A babcia i dziadek będą zajmować się Winstonem, a ty?
Ja będę wyjeżdżał do Westwyverna na dwa tygodnie, a potem do mojego taty do Beachley na trzy tygodnie.
Idźmy najlepiej do twojego pokoju pograć na twojej konsoli P S cztery.
No dobra.
A przez ciekawość zapytam, skąd masz konsolę P S cztery?
Ostatnio kupiłem sobie.
No dobra, idziemy pograć w Roblox na konsoli P S cztery. Dobra, a zagramy.
Ktoś domofonem dzwoni.
To odbierz szybko.
Słucham. Kto to mówi? Kto mówi, Real czy Barca? Halo, halo, uu, uu. Pewnie to wy pajace. Proszę się odczepić od tej klatki, do widzenia.
Przecie, no, to przecież nerwicy można dostać. To ja już wracam do pokoju. Więc, idę.
Kto to był?
T G gwiazdka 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 a z mową Real czy Barca.
Co za wredne dzieci. Dobra, na spokojnie. Może zagramy w Blade Ball, później w Doorsy, a potem w M M dwa.
Dobrze. Paul, słuchaj, jak byliśmy w szkole, to z Bożydarkiem wymieniłem się numerem telefonu. Jak chcecie widzowie wiedzieć, dlaczego tam był mój brytyjski i Poa brytyjski numer telefonu, to proszę w komentarzu napisać, o co chodzi. My pozdrawiamy Miki i Paul. A jeśli hejterzy to oglądają, to nie pozdrawiamy.
Dobra widzowie, to powoli koniec odcinka. Pa!
Witam obserwatorzy. Yy, to wasz ulubiony Bruno Space. Ja chciałbym powiedzieć, że zanim ten film się skończy, to chciałbym powiedzieć, że jak wam się ten film spodobał, to proszę w komentarzu napisać. A i jeszcze jedno. Chcecie napisać w komentarzu y, pytanie, dlaczego y, y, ten y, pokazywało się y, brytyjskie numery y, po, y, Bożydarka i Mikiego? To, to napiszcie w komentarzu dlaczego, y, te pytanie dlaczego. Dobra, to jeszcze będzie wiadomość do hejterów. I za chwilę właśnie będzie się pojawiać. No, to proszę posłuchać. Za trzy, dwa, jeden, start! Jeśli hejterzy to oglądają, to proszę tego nie oglądać. Dobra widzowie, nie traćmy czasu, tylko kończmy ten odcinek. Pa, pa!